Myślałem, że do tego nie dojdzie, ale niestety zadziałały najgorsze scenariusze, to co przewidywali naukowcy, to co przewidywała NASA, że niestety, ale czeka nas prędzej czy później wyładowanie elektromagnetyczne na Słońcu. To się właśnie stało. Straciliśmy wszystkie dane, komputery, wszystko nie działa. I najgorsze, że nie było szansy zareagowania na to, nikt nam o tym nie powiedział. Stało się to w nocy około 4 nad ranem. Czasu na reakcję, jak mówią, tłumaczą teraz naukowcy, bo pół godziny. I tak nic nie zdążyliśmy przetrzymać. Wszystkie dyski SSD, wszystkie dane na dyskach. Nie wiem, jak to wygląda w centrach danych, na razie nie ma prądu. Jeżdżą tylko samochody, które mają stare technologie, nie mają nic na elektrykę, wszystko inne wypalone. Dramat. Jak ostrzegają nas fachowcy, wbrew pozorom to całkiem możliwy scenariusz. Może tak się stać, że zakłócenie pola magnetycznego, wybuch koronalnej masy słonecznej lub inne zjawiska związane z magnetyzmem i magnetycznością, między innymi na przykład impuls elektromagnetyczny jako broń, który stosowany jest coraz częściej. Broń jest opisywana, działa. Obecnie Rosjanie używają w Syrii systemy zakłócania, tak? Są jednostki walki radioelektronicznej, które stosują tego typu rozwiązania zakłócające, ale sam błysk elektromagnetyczny, który jako broń wygenerował się niejako automatycznie podczas wybuchów jądrowych, a potem stworzył broń generującą impuls, czyli żeby wybuchu jako takiego nie było, żeby zagłady tej nuklearnej w postaci zmiecenia miasta czy ludzi nie było, a powstawał mocny impuls elektromagnetyczny, który zniszczy elektronikę, zniszczy sieci przesyłu prądu naziemne, no to to jest rzecz, która po prostu już istnieje, a z której my sobie nie do końca zdajemy sprawę. I teraz co więcej, podczas gdy użycie broni jądrowej jest rozwiązaniem typu one way ticket, że jeżeli ktoś się nad nie zdecyduje, no to musi mieć świadomość, że spotka go bardzo szybko bardzo podobna konsekwencja, no to w przypadku broni elektromagnetycznej mamy taką sytuację, że ktoś, kto jej użyje, może uchodzić w mediach za bohatera, ponieważ użył broń najbardziej, jak to tylko możliwe, bezpieczną dla ludzi, tak? Nie zakłócającą ludzkiego życia. Tymczasem co taka broń spowodować może? Może po prostu zniszczyć sieci energetyczne, może zniszczyć przesył internetowy, może zniszczyć nasze komputery elektroniczne, urządzenia i tak dalej, ponieważ wzbudzi w nich nie tylko ten impuls, ale impuls słoneczny tak samo, tak? Jeszcze większe zagrożenie. Może zniszczyć nam wszystkie urządzenia elektroniczne, no i oczywiście zapisane dane. I tu dochodzimy do clou tego, co chciałbym Wam przekazać. A piszę książkę o fotografii profesjonalnej. Kiedyś może ją skończę, ale właśnie tam takich nurtów jest mnóstwo i takich informacji. I postanowiłem się podzielić jedną z nich już teraz, ponieważ to jest ważna informacja. Dlaczego? Dlatego, że szansa uderzenia w Ziemię asteroidy, która będzie na tyle duża, że życie na planecie jak w czasach dinozaurów zakończy się, jest stosunkowo mała. Może minąć miliony lat, zanim kolejna asteroida, prawda, uderzy w Ziemię. Tak duża. Natomiast ryzyko impulsu słonecznego, wystąpienia impulsu słonecznego, impulsu magnetycznego, tego wybuchu masy koronalnej Słońca, która akurat jak Słońce się obróci, znaczy my się obrócimy, tak, ale jak nastąpi w naszym kierunku, no to może się to skończyć dla nas tragicznie. Tym bardziej się może skończyć tragicznie, im bardziej posuwamy się w rozwoju technologicznym. To jest najgorsze, ponieważ urządzenia są coraz bardziej zminiaturyzowane, robione są w coraz bardziej precyzyjnych technologiach. Te 4-nanometrowe procesory, które teraz używamy, potrzebują mniejszej ilości energii. Wobec tego to, co nas niedługo może spotkać, to to, że nie wiem, impuls elektromagnetyczny właśnie jakiegoś terrorysty albo impuls elektromagnetyczny urządzenia zakłócającego może nam zniszczyć albo urządzenie elektroniczne takie jak komputer, tablet, nie wiem, telefon, a w broni na przykład w czasie konfliktu zbrojnego i z użyciem broni elektromagnetycznej o to chodzi, ale niestety może zniszczyć też nasze dane. Dlatego ci, którzy wiedzą, że swoje dane powinni przechowywać w sposób bezpieczny, korzystają z różnych miejsc do przechowywania danych. Jest taka zasada, że przechowuj w trzech różnych miejscach, na trzech różnych nośnikach itd., itd. Ok, to są dane, którymi się rządzą centra na przykład przechowywania danych. Ale nam jest potrzebne coś innego. Nam, profesjonalnym twórcom, potrzebne jest to, żeby nasze dane były bezpieczne. Żeby doszło do tego, żeby nie doszło do tego, że jeżeli takie zagrożenie, jak na przykład wybuch słoneczny, Żeby nie zdewastował naszej elektroniki, albo nawet inaczej, na to nie mamy wpływu, pewnie zdewastuje, ale żebyśmy nie utracili danych. Czy to w ogóle jest możliwe? Niestety nie. W normalnych zasadach, w normalnym świecie nowoczesnym, tym, w którym my teraz żyjemy, to jest niemożliwe. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie dane przechowujemy na magnetycznych nośnikach. Kiedyś mieliśmy płyty CD-ROMy, potem DVD, potem Blu-raye, na których przechowywaliśmy dane. Niestety to one były oczywiście bez sensu, dlatego że się rozwarstwiały, co kilka lat trzeba było je przegrywać. Dostęp do nich był słaby, powolny i tak dalej, do takich danych. Ale były wtedy jedynymi nośnikami. W każdym komputerze był czytnik takich płyt, no i z tego korzystaliśmy. Teraz wszystko odbywa się albo w chmurze, albo mamy przechowywane te dane w chmurach, już w ogóle to jest przegięcie, ale przechowujemy dane na dyskach magnetycznych. Wszystkie dyski, czy SSD, czy talerzowe dyski, to są dalej dyski magnetyczne. Więc kto doświadczył padnięcia dysku SSD, a ja doświadczyłem, się okazuje, że jeszcze łatwiej rozwalić dysk SSD niż dysk talerzowy, bo dysk talerzowy może się uszkodzić mechanicznie, jest tutaj bardziej podatny na to, ale daje się go do centrum odzyskiwania danych, gdzie oni rozbierają taki dysk, znajdują identyczny, przekładają talerze i odczytują na przykład, tak? To jest w ten sposób robione. Natomiast kiedy dane szczeli Wam, trafi Wam dane na dysku SSD, nic Was już nie uratuje. Dysk przestaje działać, koniec. Oczywiście na takiej karcie są różne programy i tak dalej do odzyskiwania danych, można spróbować. Jeżeli czytnik nie padł całkowicie, no to ok, odczytacie to w jakikolwiek, no jest szansa na odczytanie, jeżeli nie był sformatowany zbyt wiele razy. Możecie odczytać takie dane, ale ogólnie przed takim czymś jak zadziałanie impulsu elektromagnetycznego, obojętnie czy pochodzenia ziemskiego, czy kosmicznego, nie chroni Was nic. Dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest ważne? Dlatego, że okienko czasu zawęża nam się. Okienko czasu zadziałania takiego impulsu nam się skraca. Słuchajcie, w 1859 roku doszło do tak wielkiego wybuchu na Słońcu, że w Kanadzie i chyba w Kanadzie najbardziej było to odczuwalne, bo akurat Ziemia była tak odwrócona, doszło do tego, że elektryczność przestała działać, przestały działać telegrafy i tak dalej, smażyły się linie przesyłu prądu. No, Mały dramacik. Ale to były czasy, kiedy tego prądu było bardzo mało w obiegu, tak naprawdę. Teraz, całkiem niedawno, w latach 2000 miały też takie miejsca, takie anomalia, gdzie potrafiła przygasnąć na godzinę na przykład cała prowincja. Na przykład właśnie na półkuli północnej, właśnie pod wpływem promieniowania elektromagnetycznego. Dochodziło do czegoś takiego, że zorza polarna była widoczna jak gdyby wszędzie, nie tylko na północnych szerokościach geograficznych, ponieważ no, tak to właśnie działało. I teraz tak, Słońce emituje te wybuchy na wszystkie strony ze swoich tych takich plam słonecznych, między innymi, głównie. Oczywiście może dojść do takiego fatalnego scenariusza, że wybuch będzie tak wielki, że ten strumień będzie skierowany prosto w ziemię i może nas nawet spalić wszystkich, tak? Po prostu. Tak się też może stać. Ale no, nie chodzi mi tu już o taki czarny scenariusz. Normalny może być taki, że po prostu zwykłe promieniowanie elektromagnetyczne, cząstki wzbudzą zasilanie w przewodach. Im dłuższe przewody, tym bardziej, a więc usmażą naszą elektrykę, nasze linie przesyłowe. Oczywiście padnie internet i tak dalej, popadają nasze elektroniki w urządzeniach, popadają nasze komputery i stracimy wszystko i stracimy nasze dane także. Dlatego mówiąc o tym, że powinniśmy przechowywać dane w różnych miejscach, niestety nie mam na myśli różnych dysków, <laughs> ponieważ te wszystkie dyski są dyskami magnetycznymi i to, że będziecie mieli dane na 3,5 calowym dysku, na 2,5 calowym i potem jeszcze na SSD, to jest niestety to, że macie macierz z kilkoma dyskami, macie macierz działającą w rajdzie, nic to nie zmieni. Okienko czasowe się zawęża, ponieważ bardzo dużo już takiego rozbłysku nie było, tylko że to, co nie było groźne dla cywilizacji specjalnie w połowie XIX wieku, teraz będzie katastrofą. Jeżeli do tego dojdzie, ja wiem, że będą większe zmartwienia, tak, bo nie będzie co jeść, bo popadają sklepy, bo dojdzie do rabunków i tak dalej na ulicy, tak, i w ogóle wszystko, wszystko siądzie. To jest inna sprawa. Ale mam nadzieję, że może być też słabiej, że tylko usmażą się pewne miejsca przechowywania danych, usmażą się pewne linie przesyłowe, które po prostu zostaną naprawione. I popadają nasze komputery i kupimy nowe za jakiś czas, tak? Wykaraskamy się, chociaż mówi się, są takie straszne scenariusze, że nasza cywilizacja może się cofnąć o 100 lat w rozwoju po takim wydarzeniu. Oby się tak nie stało. Więc jeżeli dojdzie do takiego mniejszego scenariusza, mniej groźnego, no to wtedy stracimy nasze dane. A więc jeżeli pracowaliśmy nad swoją twórczością, robiliśmy swoje fotografie, robiliśmy filmy i tak dalej, działaliśmy artystycznie, to to wszystko stracimy. Dla potomności to wszystko przepadnie. Dla nas też to przepadnie. Więc Chcę Was namówić na to i żebyście przemyśleli temat archiwizowania danych. Ja to przemyślałem już dawniej, ale prawdziwa nadzieja wstąpiła we mnie, kiedy pojawiła się pewna technologia. Musicie śledzić technologię, to jest bardzo istotne i technologia, która mnie bardzo pozytywnie podbudowała, która okazała się tą technologią, która naprawdę zadziałała i zadziała i mam nadzieję, że będzie to technologia ta właśnie dla mnie stworzona, dla mnie jako profesjonalnego twórcy, który chce zadbać o to, żeby jego prace nie zniszczyły się, że nie wiem, wydając krocie na sesje, na wyjazdowe jakieś płacąc modelkom i tak dalej, angażując całą ekipę i robiąc zdjęcia takie jak chcemy, a zwłaszcza tu artyści, którzy tworzą wiekopomne dzieła, no szkoda byłoby, żeby te dzieła zostały utracone. Kto wygra w przypadku impulsu elektromagnetycznego? Wygrają ci, którzy mają zdjęcia wydrukowane w natywnej rozdzielczości, w dużych na ekstra papierach, w fine printowych drukarkach. To jest jeden sposób przechowywania danych, który zabezpieczy przed tym. A drugi to jest zapis cyfrowy, ale nie na dyskach magnetycznych, tylko na starych, w cudzysłowie, zaraz wytłumaczę dlaczego, poczciwych dyskach optycznych, będących rozwojową wersją starego, jeszcze bardziej poczciwego CD-ROMa, DVD i Blu-raya. Słuchajcie, pokażę Wam tu urządzenie, które ja używam. Wymieniłem już teraz kolejne. Urządzenie firmy Verbatim. Verbatim kojarzące się z dyskietkami, prawda? Komuś ostatnio o tym mówiłem i powiedział mi, o rany, mówisz o dyskietkach. Nie. Mówię o płytach, które używaliśmy. Wszyscy używaliśmy płyt Verbatima swego czasu. Potem się oczywiście pojawiły różne piraty. Mówię o płytach CD-ROM, a potem tych wszystkich Blu-rayach, DVD i tak dalej. Słuchajcie, Slim, nagrywarka typu Slim z połączeniem USB-C, świetnie współpracująca z Maciem, z komputerem PC, z wszystkim. Mająca tylko jeden włącznik. Oczywiście działa to dopiero w podłączeniu do komputera. Dostajecie tą nagrywarkę razem z kablem USB-C, ale także przełączającym się na zwykły port USB 3.0 czy 2.0 nawet. W każdym razie jest to zwykła nagrywarka Optyczna do nagrywania dysków Blu-ray. Pięknie wykonana, słuchajcie, metalowa obudowa, która się nie nagrzewa, taka szczotkowana obudowa chyba z aluminium. Piękna konstrukcja slim. Zobaczcie, może to leżeć na biureczku i wygląda atrakcyjnie. Podłączana jest jednym kablem. Można jej używać nawet w terenie, nawet ponieważ USB-C przenosi zasilanie, więc jak podłączycie do takiego MacBooka Air taką nagrywarkę USB przez USB-C, to ona dostaje zasilanie, nawet jeżeli MacBook sam zasilania prądowego w danym momencie nie ma. To jest cenna sprawa. Co więcej, ten napęd optyczny obsługuje wszystkie płyty. Wszystko, co tam włożycie, każdą płytę odtworzy. Mam tu na myśli między innymi płyty muzyczne. Ja jestem wielkim fanem muzyki i słuchania muzyki w dobrej jakości, więc często ripuję płyty i nabywam płyty i wolę płyty niż, no teraz to już może tak nie, ale ulubione płyty wolę mieć w postaci fizycznej. W związku z tym zgrywam je właśnie przy pomocy takiej nagrywarki. W systemie macowym ona jest od razu widziana jako po prostu jeden z napędów obok dysków się pojawia. Możecie przełożyć pliki na tą, jeżeli tu wsadzicie płytę, przekładacie pliki, się Wam samo nagrywa z systemu, nie trzeba nic, żadnego oprogramowania, to po prostu w Macu po prostu działa. Natomiast, no to wiadomo, jak w Macu, w systemie Windows pewnie trzeba programów w stylu Nero czy podobnego. W każdym bądź razie fajna, szybka nagrywarka, która nagra każdą płytę. Bardzo mi się podoba ta forma, ta metalowość, to, że jest tak płaska, malutka, zgrabna i po prostu można ją nawet ze sobą zabierać w podróże. Bo słuchajcie, na przykład mój znajomy miał taką aferę, że pojechał na długą sesję, poleciał jeszcze przed pandemią na dużą sesję, zrobił pliki i tak, wysłał pliki te najbardziej udane do klienta, wysłał pliki na chmurę, a resztę przywiózł ze sobą na dysku, przy czym torba była prześwietlana na lotnisku i coś nie zagrało tam tak. I nie wiadomo właściwie, czy to na tym lotnisku, czy gdzie. W każdym bądź razie stracił dostęp do dysków. Po prostu dyski musiał formatować na nowo. Nie byłby tak jakby czyste, jakby ktoś je wymazał. Tak samo możecie zresztą zrobić, przykładając do dysku wielki magnes. To pewnie coś takiego się stało podczas tej podróży, że dwa dyski SSD, które miał ze sobą, przestały działać. To jest fatalne, fatalne. Więc zabierając ze sobą na te najwrażliwsze dane taką nagrywarkę, jesteście w stanie nagrać płyty na miejscu i mieć dane niewrażliwe na magnetyzm i pole magnetyczne.
No, tylko że tu dochodzimy do clou i sedna całej sprawy. Wszystkie dyski były robione zawsze tak, że była warstwa poliwęglanu, tworzywa, potem był jakiś klej, warstwa aluminium, w którym było, laser wypalał swoje zera i jedynki. Wypalał, żebyśmy mieli na ścieżce odczytywanej laserem odpowiedni system zer i jedynek, tak? Wypalał wgłębienia. Można było zapisywać to wielokrotnie i tak dalej, tylko że działo się tam tak z tymi płytami, że one się rozwarstwiały. Zaczynały tracić czytelność, ponieważ ta warstwa tego ultracienkiego aluminium po prostu przestawała być czytelna, traciła tą równoległość, laser już nie był w stanie jej czytać. I to była wielka bieda i trzeba było te newralgiczne sesje co jakiś czas przegrywać. Płyty, które mają 10 lat, już są raczej nieczytelne. Musi mieć wielkie szczęście, żeby taką płytę odczytać. Można, niektórzy mają szczęście, ale ogólnie jak ktoś kupował bardzo dobre nośniki, to się to udaje. Troszeczkę słabsze nie udaje się. Teraz jesteśmy przy tej nagrywarce firmy Verbatim, która, bo są nagrywarki innych firm, które wspierają standard, o którym teraz mowa, ale sam standard M-Disc wytworzony przez firmę Millenniata Incorporation, tutaj w tej nagrywarce sprawdza się znakomicie, czyli jest to nagrywarka, która odczyta i obsłuży wszystkie formaty, łącznie z tym, że płytę 4K jesteście w stanie dzięki złączu USB-C zobaczyć sobie z tej nagrywarki jak z transportu zewnętrznego, na przykład na telewizorze. Więc odczyta wszystko, ale ma tę unikalną wrażliwość, że zapisuje płyty w standardzie M-Disc. M-Disc to technologia właśnie Mileniaty. Ja tu pokażę Wam płyty. Mam ich dużo, ponieważ staram się archiwizować swoje dane, te newralgiczne, te najbardziej potrzebne, te skończone zdjęcia. Aczkolwiek nie tylko same skończone, tylko zawsze robię katalog ze zdjęciem tym takim finalnym, to zawsze w tym katalogu znajduje się plik rawowy oraz przetworzony finalny TIFF. To jest zresztą bardziej skomplikowane, jest tam kilka plików, ale ogólnie chodzi o to, że te najważniejsze dane z sesji przechowuję na płytach właśnie Blu-ray. Zobaczcie, Lifetime Archival i macie tutaj zwykłą płytę. Te płyty są zresztą, mają warstwę, że można je nadrukować sobie na nie napisy w drukarkach. Słuchajcie, no stara technologia, tak? No, myśmy odzwyczaili się od płyt. Zauważcie, jaka jest zmiana. Te płyty są złoto, takie brązowe. Mają inny kolor niż płyty, do których przyzwyczailiśmy się.
To związane jest właśnie z tym, że są to płyty w technologii Millenniata. Ta technologia zrobiona przez Millenniata Incorporation, wymyślona przez nią, to nic innego jak zastąpienie tej warstwy aluminium, która w płytach jest zawodna i pierwsza ulega destrukcji w płytach DVD, Blu-ray i tak dalej. Zastąpiono ją warstwą, uproszczono w ogóle budowę płyty, ale warstwa, która jest wypalana, jest warstwą zbliżoną do kamienia. Ja nie pamiętam, przepraszam, nie przygotowałem się troszeczkę, ja nie pamiętam, czy to był granit, czy bazalt, ale chodzi o to, że odpowiednio przygotowana warstwa jest warstwą jakby mineralną i wypalenie w niej danych jest nieusuwalne, starcza na 1000 lat. Te dyski na 1000 lat, rozumiecie, o co chodzi? Nie powinno się nic z tymi dyskami stać. Zawsze wbrew pozorom znajdziecie jakiś czytnik. Różne się zdarzają rzeczy, wchodzą takie nowe, inne technologie, ale czytniki optyczne cały czas są, chociażby dlatego, że są płyty cały czas wykonywane i tak dalej. Myślę, że takie czytniki będą z nami przez jakiś czas. Dla bezpieczeństwa ja mam dwie takie nagrywarki, czyli jedną tą, drugą, którą używałem wcześniej, sprawną, odłożoną, w razie gdyby, wiecie, laser, te rzeczy, to się lubi się coś z tym stać. Natomiast chodzi o to, że zapisane dane w tej technologii są bardzo trwałe. Słuchajcie, płyty są płytami Blu-ray w technologii M-Disc, 100 GB pojemności i 25 GB pojemności. Tu macie nawet napis Lifetime Archival, dlatego że rzeczywiście do długiego przechowywania danych. Płyty mają zadrukowywalną powierzchnię i są takie złote, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy to dobrze pokażę. Nie są tak jak kiedyś były płyty takie srebrne, tylko są ciemne, brązowo-złociste, właśnie dlatego, że są płytami w technologii Millenniata. Ta 100-gigowa jest w ogóle taka grubsza. Chodzą takie pogłoski, że te mniejsze płyty są jednowarstwowe, więc są bardziej bezpieczne, jeszcze bardziej bezpieczne, jeszcze bardziej dłużej gwarantują przechowywanie danych. No i te płyty 100-gigowe po prostu mają większą objętość i jeżeli zależy nam na przechowywaniu większej ilości, to 25 giga jest trochę słabe, tak? Zwłaszcza jak się ma duże pliki. Sprzedawane są w oddzielnych takich opakowaniach po 5 sztuk z pudełkami te płyty. O, i 100-gigowe to nie są tanie rzeczy, to kilkadziesiąt złotych jedna płyta, ale chodzi o to, że zobaczcie, tutaj ta brązowa powierzchnia i te płyty Mogą Wam zagwarantować to, że Wasze te newralgiczne dane utrzymacie nawet w czasie takiego kataklizmu, jak wieści nam na przykład NASA, ponieważ naukowcy mówią o tym bardzo poważnie, ponieważ bardzo dużo takich silnych rozbłysków elektromagnetycznych nie było, to szansa, że się pojawią, jest coraz większa i bądźcie na to gotowi, bo obudzić się z dnia na dzień w sytuacji takiej, gdzie naszych danych już nie mamy, gdzie nasze sesje, piękne zdjęcia i tak dalej, lub też dzieła twórców przestały istnieć, to jest nonsens. Dlatego istnienie w domu kolejnego nośnika, tym razem optycznego, odpornego na pole magnetyczne, to bardzo ważna, istotna sprawa. Bardzo polecam tą technologię do przechowywania tych najwrażliwszych danych. Nie wszystkich rzeczy z sesji, tylko tych gotowych plików, tych najlepszych, żebyście tu te dane przechowywali sobie na czymś takim. I jak ja to używam, słuchajcie, czy używam cały czas? Nie. Nagrywarkę sobie trzymam w szufladzie, gdy potrzebuję nagrać dane, robię sobie takie katalogi po 25 GB, po 100 GB, zależy od ważności danych i tam odkładam pliki. W momencie, kiedy widzę, że mam zapełnione, biorę taką nagrywarkę, podłączam na czas pracy, nagrywam płytę, odkładam. Te wersje pudełkowe są raczej lepsze, bo pudełko zabezpiecza też mechanicznie przed porysowaniem, więc odkładam taką płytę. Jasne, że zabiera to miejsce nieporównywalne do SSD-ków, ale jeżeli weźmiecie pod uwagę, że daje Wam to bezpieczeństwo Waszych danych, to jest to rzecz nie do przecenienia. Technologia w Verbatimie jest opracowana na tyle skutecznie i fajnie, że no, sprawdza mi się to świetnie, nigdy nic nie nawaliło. Z Maciem w ogóle ta obsługa jest tak prosta i bez żadnych problemów, że tym bardziej wyjątkowo polecam. No i cieszę się też tym, że mam napęd. Widzicie, ktoś mówi, że jestem maniakiem Maca, więc powinienem mieć Super Drive od Apple'a, ale tam to jest tylko nagrywarką DVD. Natomiast to mamy Blu-ray, DVD, CD-ROM, wszystko, plus technologię M-Disc. I są inne nagrywarki w technologii M-Disc, ale innych z kolei, nawet jeżeli taką kupicie, bo możecie, czemu nie, ta jest akurat taka super sprawna, fajna, metalowa i po prostu no mega mi się podoba. Natomiast no, płyt nie zastąpicie. I te płyty Verbatima bardzo polecam. Czytają się, szybko się nagrywają, czytają się sprawnie. Zobaczcie, nagrywarka ma właściwie wielkość pudełka płyty prawie że. Tam centymetr, nie, pół centymetra jest Większa w jedną stronę i pół w drugą, więc prawie jest to ta sama wielkość. Zgrabne, małe, natomiast wytrzymałość 1000 lat, ta gwarantowana wytrzymałość, no to już jest gruba akcja. Czyli gromadzenie takich nośników, gromadzenie danych na takich nośnikach da Wam święty spokój. Mówię o tych najważniejszych zdjęciach, nie o wszystkim, bo to nie ma sensu, o newralgicznych sesjach, o newralgicznych filmach, o filmach przygotowanych, na przykład, słuchajcie, jest takie coś i tu już ostatnia dygresja dla twórców wideo. Jeżeli tworzycie plik w ProResie, a potem eksportujecie tylko do H264 na przykład, to nie róbcie tego, tylko ten oryginał wyeksportujcie w tym ProResie. I wtedy są takie sytuacje, że taki film, który w zwykłym H264 zajmuje na przykład 1-2 GB, to ten sam plik w ProResie zajmuje na przykład 20 GB. I nie bójcie się, archiwizujcie taki plik w oryginale na takiej płycie. To jest jedna płyta, jeden film, ok. Ale to, jeżeli jest to coś cennego, jakiś teledysk, coś naprawdę, co warto przetrzymać, film jakiś dokumentalny, albo dane dokumentalne, albo ten, warto przechowywać takie pliki właśnie na nośnikach optycznych. Wtedy będziecie mieli spokój, że wieszczony przez naukowców kataklizm elektromagnetyczny Wam nie zaszkodzi. Trzymajcie się.